Witajcie i w nowym filmku, czyli w Brawl Stars i gramy sobie dzisiaj misję i przypominamy, że jest nowy karnet zadymiarski u nas już odpalony plus i chyba odbierzmy.
Tak jest, mamy też nowy sezon. Witajcie widzowie. Odbierzemy nagrody i robimy misję.
Tak, na początku te klucze zostawmy sobie na później. Chyba za chwilę odblokujemy.
O tak, zbierasz teraz na groma.
O, okej. Plus na koniec zawsze zostawiam.
Dobra.
Ups.
O, ale szybko kliknąłeś. 3000 monet, no to solidnie. A, tam będzie 1000 kryształów.
100 kryształów.
Przepraszam, 100 kryształów, co ja mówię? Z 1000 kryształów by się przydało.
Okej. 100 tu jest. Klucz też za chwilę odbierzemy. Ubierzmy na początku zwykłe rzeczy.
O, 500 tych, to nieźle.
Okej, i zobaczmy, co... Już na pewno odblokujemy go dzisiaj.
Myślisz? No tak, no jeszcze parę setek wpadnie.
No tak, dzisiaj.
To racja.
Jak mam zobaczyć, co się dzieje. Już nie mam? Nie, oś prawie.
Czego?
Ostatnia stówka jeszcze by była. Się przydała. Będą jeszcze? Będzie jeszcze jedna stówka. O, mamy klucz zasobów teraz. Okej. Drop star kolejny. Uuu, chaos drop na mnie czeka. Za chwilę. Szymona, no, chaos drop na mnie czeka. Szymona, chaos drop jest tutaj.
Uuu. Ja klucz bufi mam.
Chaos drop, co będzie w chaos dropie? Szymona! Już za pierwszym razem się pomnożył.
Uuu. Uuu, ale to rare, szkoda, że nie wyższy poziom. Może daj się epicki, epicki. No nie.
Ale to chyba lepiej 4 nagrody mieć niż w ogóle.
Zgadza się.
Okej, i teraz zobaczmy, czy będę miał już go. Mam groma. Mam groma już. Okej. Zostawiam go. O, mitycznego odblokowuję. Proszę pana. Kogo tutaj się opłaca? Kogo pan myśli, żeby odebrać?
Nie wiem.
Biorę na razie max. Okej. Okej, tu jeszcze mamy coś za darmo do odebrania. Co tu się zadziało? To jakieś... Szona.
Zawiesiło się?
Chyba.
Nie, nie.
Okej, chwilę poczekajmy. Co się dzieje? Okej, widzę już po awarii. Co tu jeszcze mam? To jaka przesunę. O, zapomniałem.
Ale nie wiem, czy jest sens, żebyś to w ogóle zużywał teraz, wiesz?
Czemu?
No bo wiesz, czego ci brakuje? Nie wiesz. Zużyj ten klucz w momencie, jak już będziesz wiedział, że ci będzie brakowało.
A ja chcę sobie popatrzeć, co się dzieje.
Znaczy, dobra, możesz go wziąć. Możesz wziąć, ale nie wykorzystuj go od razu.
Proszę pana, Draco tu jest za 4 klucze.
No to trzeba zbierać.
Tutaj, do bufisów. A bufisy są. A przebrania? Każde są do przebrania, każde.
Spoko.
Kenjiego jest. Epicki ma pan?
No ale tylko pojedynczy.
Możesz... U, nic.
To jest takie klasyczne, tylko że może się rozmnożyć, tak?
Okej. Odbierzmy na początku sobie. U, klucz. Ale ja nie chcę tego. Klucz Buffy. Długo się te klucze odbiera. U. 100 klejnotów. Skin Buffys. Długo się czeka na te skiny, na te klucze. Okej. Mamy, został ostatni. Okej, proszę pana. Możemy grać już. Chaos drop za chwilę będzie? Okej, proszę pana, zobaczmy, jakie mamy misje. Proszę pana, w co gramy? Czy w rankingowy gramy?
Nie, wydaje mi się, że możemy misję robić. Tam do zdobywania pucharków mamy, tak?
To tam. Tutaj.
Dobra, 100 pucharków trzeba zrobić, czyli gramy zwykłe gry.
100 pucharków. Ja bym grał kim? Ja bym zagrał sobie tym, na nim.
No dobra, to bierz na niego.
Muszę go znaleźć, jaki on jest. Epicki? No tutaj.
Jest. Dobra.
Zapraszam pana.
Ja chyba zupgrade'uję sobie Colta.
Upgrade'uje pan szybko?
Tak, no bo
Na maksa?
Colt jest całkiem solidną postacią według mnie.
Okej. I pan kupuje teraz już?
O, dobra, lepszą broń mu kupię.
I tyle? Okej, widzę.
Dobra, tego. Czyli co, no dobra, to wybieraj grę.
Zwykłą tą. To niedługo będzie.
No dobra, to zwykłe gramy.
Tak jak naciskałem zagrę.
A zagraj, ten naciskam zagraj też.
Okej. Jesteśmy przygotowani.
Tak jest.
Wygramy? Piper jest taka. Kinani tam atakują Franka. No pokonamy go.
Uwaga, idzie z góry.
Piper. Pokonana! Nie zginąłem. Ole pan.
Ale uciekła.
Pan przez to może przejść.
Ja mogę przez to przejść, ale...
Spowolnię. No za 3 sekundy jestem. Sekundę byłem.
No widzisz, ja goniłem tą Piper, ale ona przeskoczyła moje naboje. No, byli sprytni, muszę przyznać.
Okej.
No dobra, teraz bez gonienia.
Okej. Możemy tam obok znowu strzelić?
Dobra, zobaczmy, co się dzieje. No dobra, trzeba zebrać te paczki.
Tam trzeba strzelić.
Jest Brock z tamtej u góry.
Co? Zginąłem?
No, bo stałeś w miejscu. Dobra, ale ja przeżyłem na szczęście.
Niech pan poczeka 10 sekund. Amber! Może pan mieć jakieś małe problemy.
Ginęła.
Bierzemy B.
O, ledwo, ledwo, ledwo żyje, ledwo żyje. Dobrze, trafię go. Pokonali mnie. Zginiesz.
Co?
Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj na dół. Pięknie, ale uważaj, bo to działo tam jest.
Może ja muszę je wysadzić moją bombą.
No to... No dobra, jestem.
No muszę...
Bierzemy te paczki tu u góry.
To jest wielkie starcie? Nie, jeszcze nie.
To jest wróg, jest Max. Nie, to jest Max, to jest...
To nie jest Max. Lary i Lab.
Ale mnie trafiło coś. To jest wielkie starcie. Idź po tą paczkę do góry. Idź, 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 śmiało, śmiało.
Jestem.
Uważaj, bo on z bliska mocno bije. Tutaj poczekaj, ja zaraz się pojawię.
Nie wiem, gdzie jest jego kumpel.
Tam widzę już. To jest ta. Biegnę do nią bombą. Bum! Nie trafiłem. Już?
No już, ja odpaliłem.
Ja nic nie pokonałem. Bo ja tą bombą nie...
Nie, no czterech pokonałeś. Ta bomba jest dość taka skomplikowana. Tam jest taki chyba bodajże gadżet czy coś, że ty się teleportujesz tam, gdzie ta bomba doleci.
Za chwilę zobaczymy, czy tam...
Ta bomba jest dobra, tylko że wtedy muszę cię osłaniać, wiesz? Może wtedy następnym razem, jak będziesz odpalał tę bombę, to powiedz, ja wtedy zostanę z tyłu i będę cię osłaniał.
Tam idziemy. Bo tam jest. Ten dynamite.
Tak zrób.
Piper tu jest, a Piper mało zadaje. Dynamite. Kruk.
Jest kruk, wiem, on tutaj jest. Idę do ciebie, nie będę się strzelał z tą.
Gdzie on? Nie ma.
Dynamike. O, uwaga, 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 uwaga. Dobra, i to Dynamike jest. No on ma krótki zasięg.
Czy mam te bomby podwójne?
Ej, mnie rozwalił.
Tam ktoś się pojawia. Ups.
Nie w tą stronę nie chciałeś strzelać.
Czemu?
W tamtą stronę chciałeś strzelać?
Tak, tamtą. Up! Trzy paczki i pan tam pójdzie. Ups.
Dobra, ja zaraz się pojawię. Pojawiam się.
Niech pan biegnie tam, niech pan biegnie. Ma pan te.
Nie no, na razie się strzelam z nimi. Ten zginął. Ale tam jest ten.
Dynamite.
Dynamike.
Kto ma więcej życia od nas?
Dobra, dobra, ja go tutaj...
Pan ma więcej. O, tam jest jedna paczka blisko.
Dobra, chodź tutaj bliżej. Na pustym terenie ten Dynamike nas nie ostrzela, tak. Tam ktoś zginął z dwiema paczkami.
Tam są.
Przesuwam się tam.
Nita. Pokonamy ją.
O, zamykają nas tutaj, bo trzeba uważać tutaj. Kogo oni ty atakujesz?
Nita pokonana.
Nie, ktoś tam jeszcze jest? Ten Piper była, nie?
Gdzie jest Squeaky? Bum. Bomba. Ja zginąłem. Niech pan ucieka, niech pan ucieka stąd. Ucieka. Pan ucieka.
Czekam, czekam. No, ten Dynamike. O!
Jestem, jestem!
A ty się pojawiasz, dobra. Uciekaj stąd, uciekaj, to nie jest dobre miejsce dla ciebie.
Tylko się zablokowałem.
Uciekaj, uciekaj. No dobra, ale drugie miejsce, to nie była całkiem dobra rozgrywka.
Drugie miejsce. Ja wychodzę na chwilę. Muszę zobaczyć, jak jest, że tam, gdzie ta bomba wybuchnie, się teleportujesz.
Dobra. Nie, ale to wiesz.
O.
O, sushi. Ja mam tego anielskiego, no ale też takiego podstawowego.
Za chwilę będzie chaos drop na koniec. O, mam do odebrania coś? U. Może niech będzie.
Star Drop.
Mhm. Niech pan zobaczy, tutaj za chwilę będzie ten. 500 to 1000?
1000 tych. Uuu. Dobra, jestem gotowy, a ty?
Tak, jestem gotowa. A ile mi tych pucharków zostało?
Nie wiem, zobaczymy.
Było 66?
Ale co, więc wygraliśmy jedną.
Tam do góry idę.
Do góry? Dobra. Znaczy strzelam z dwoma gośćmi.
Z bo?
Nie z bo.
Nie idzie, nie poszło.
Dobra, załatwiłem go, jestem ranny. To cześć do góry po lewej jest jego ten kumpel. W krzakach siedzi. A nie, to jakiś inny. Dobra, ale zbieramy.
Tam jest bo. Ole.
Dobrze.
Bomba poszła. Tam jest ten, Sfinks.
Uwaga, bo jest Colt z drugiej strony. Dobrze.
Pokonany Sfinks.
Wielkie starcie załatwiłem. <laughs> To była szybko.
Szybka to była runda.
Szybka sprawa to była.
Szybko to było. Okej. Gramy i co, kto tu będzie?
W środku się pojawić. Może w lewo chodźmy, co? Tam jest skrzynka i widziałem, że tam są gdzieś na dole, no ale...
Jest. Ktoś mnie ogląda. No zobacz.
No, ja też mam. Tu jest skrzynia u góry, idę ją zebrać.
Ktoś rzucił. Dym Mike. Taki.
Dobrze, no nie pokonałeś go?
Pokonałem, mam 700 życia.
To uważaj na ten.
Przejdźmy się tą autostradą.
No, to spowalnia strasznie. Dobra, chodźmy tutaj na dół.
Tylko ja biegnę autostradą. Tam jest!
Ja jestem, dobra.
Niech pan go zbliży do mnie.
Uważaj, bo idzie ten, idzie... Jak on się nazywa? Ta z pałką.
Bomba! I bum! W kolcach. Szkoda, że w tym. To od dołu z pałką. Co tam się dzieje?
Dobra, Colt się schował.
Nani! Zginąłem.
No, bo ja znowu biegam poza tobą.
Nani, pokonał Naniego.
Pobiegliśmy w różne strony.
Bomba! I chyba w ścianę, za ścianę.
On nie trafił.
Gdzie? Czemu on ma 10 tysięcy?
Pojawił się? Dobrze. Rozwal tego i uciekaj. Uciekaj tam w krzaki. Do góry, do góry, do góry, do góry.
Mam bombę.
Na razie bomba cię nie interesuje. Albo zacząć się na niego. On odpalił. O!
Nie mieliśmy szans.
No to dlatego, że w pewnym momencie żeśmy się rozdzielili, no. To był nasz błąd.
No tak.
Zasada numer 1. Nie rozdzielamy się.
Mhm. Mam stać w pannie? Mam węzę.
Albo na zmianę. Może raz jeden prowadzi grę, raz drugi prowadzi grę.
Teraz ja prowadzę.
Dobra, to ja podążam za tobą. Ty sterujesz. Gdzie idziemy?
O tak. Krab. Bijemy się teraz z krabem. Ginę. Bum. Bomba wybuchła.
Dobra, ten krab jest gdzieś tam w tym.
Musimy go pokonać.
Ale dużo skrzyń tutaj jest.
Mam. Tego kraba pokonam na jednego ciosa.
Z czego możesz się cofnąć?
Zginął. Nie.
Jest dobrze? Ja zbieram.
Krab zginął.
Czekaj, no dobra, mój błąd jest. Ja powinienem podążać.
Automat.
Idą, idą za mną, idą za mną.
Zginąłem. Przewodnik zginął. Ups. On ucieka może. Za 7 sekund jestem.
Dobra, ja się wycofuję.
Okej.
To jest niebezpiecznie.
Gigi.
Gdzie ona zniknęła?
Co? Korzeń rozwalił. Znowu się zablokowałem. Zginąłem znowu. Słabo. To jest ostatni. Za 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1.
Dobra, zginął tamten ich. Zbieramy to, zbieramy to. On jest tam.
No jak owoc, ale...
Dobrze, no dobrze, dobrze, udało się. Świetnie.
I teraz wyjdźmy i zobaczmy, ile nam pucharków brakuje. O, sushi. Piją, piją, piją. O, znowu ten.
Dużo tych.
Co to się dzieje? Chyba z tych 100 pucharków.
Nie.
100 tych pucharków. Epic.
Nie, cały czas to idzie. Może się gra zacięła i tak do końca już będzie.
Ile tego jest tu? A nie wiem, czy to jest 20 tych dropstarów się nie dostaje.
A, te 20 dropstarów wpadło. Zgadza się, widzowie. 20 dropstarów lecimy.
Szkoda, że nie ma żadnego mityka czy czegoś lepszego.
Bardzo możliwe.
Uff. O, nowa misja.
To na Kaju trzeba zrobić.
No dobra, to idziemy na Kaju wtedy.
A później są te. Niech on zobaczy.
Czy jest... A, czy Kaj jest zdrowy? No to dawaj, na Kaju idziemy.
A zobaczmy, czy to coś tu może jest lepszego, nie.
Może być Kaju.
Kogo brać? Kenjiego.
Może być Kenji.
A pan bierze Colta?
Ja z Coltem, no, pocisnę.
Wygląda, jakby coś tu miała. Mam chyba.
Dobra, dawaj na Kaju.
Ups. Mam 4 nagrody. Okej, tu mam coś do odebrania. Tu!
O.
Proszę pana, już mam tego Maxa. Mam Max. Nie.
No jeszcze nie.
Nie mam. Myślę, że mam. Ale już mam prawie.
No widzisz.
O.
Ja mam Amber.
Amber! A nie chce pan na nikogo przełączyć?
Jakiegoś epickiego mogę.
Pan Groma bierze.
Dobra, biorę Groma.
Okej, zaczynamy.
Dobra, gotowy.
Przynajmniej Kaju trzeba atakować.
300 tysięcy, no to to jest do zrobienia tutaj. Znaczy to normalnie trzeba według mnie grać normalnie, tak jak się zawsze gra.
I przy okazji te potwory.
Jest Nani, jest ta chora i Leo.
Sandy to.
Idę z tobą.
Trzeba na bossa tutaj potwora pokazać. Czekać. Mamy bota jednego, bot 4. Co to jest? Dobrze bije bot też. Jak można tak się nazywa. Sandy! Co?
Ginęła.
Kto ma największy ten level? Leo? Mam na razie największy level z wszystkich. Już 4. I nie.
Pokonałeś tą?
Tylko za chwilę mnie automat rozwali. To mamy.
Mega ranny.
Ja bym Kaju sobie dostał. Jakby mało się dostaje tej... Okej, tu Leo atakuje naszą wieżyczkę.
Okej, zginąłem. Leo mnie tam pokonał. Okej, widzę, że pan ma dom. 7. level! Szkoda, bo nasze automaty małe zaatakują. Za panem ktoś jest.
Pokonałem go.
Nani nadchodzi. Okej. O, ale to ma tutaj... On ma 9%. Pokonałem.
Rozwaliłem wieżyczkę też, nie?
Ja z tobą.
To razem chyba robiliśmy.
No i czemu Kaju się jeszcze nawet nie pojawia ani razu? Ha, tu nie może się Kaju pojawić. Z Kaju? To się nie da pojawić. Ona się nie może tu pojawić.
Czemu?
Bo są tylko dwa potwory.
Aha, no nie wiem, może to było wtedy. Ciekawe. Czy tu jest chyba spot na Kaju? Z boku.
Gdzie? A z boku tam coś jest?
Jest taka ikonka jak z Kaju.
To Kaju się tu pojawia za chwilę. Kaju jest za chwilę. Dosłownie za kilka sekund.
No nie ma żadnego odliczania.
Ale nie jest, nie ma. Jest tu już. Jest tu, proszę pana. Pojawia się.
Polecę.
Raczej nic mi się nie zadzieje. Niech pan teraz już się odsunie, bo ja już go mam. Mam z nim dobrze.
Drużyna przeciwnika pokonała go.
Co? No nie.
No wiesz, tu chodzi głównie o ten, o ilość damage'a, które zrobiliśmy, więc to nie ma co się w ogóle przejmować tym.
Ataku. Bomba. Bo oni biją jakby naszą wieżyczkę. Nasz bot jakby się zatrzymał. Atakują od dwóch stron. Nie mamy wieżyczki. To jest Sandy nam przeszkadza. Czemu do tych potworów? Okej, zginąłem. Pokonają nas. Czemu pan... Aha.
Ja nie gram, mnie nie ma, to nasz bot takie rzeczy robi.
Giniemy. Zginęliśmy. Ile zadaliśmy? Ja tu miałem najlepszą akcję.
Naciśnij dalej, zobaczymy, no.
Okay. Ile zadałem?
36 tysięcy.
To mamy. Tak?
360 tysięcy, no.
Tu 1000 tego. 3500 expa. Uuu!
A, może tego Leona znowu.
A nie chcesz. Okej. I widzę, musimy już kończyć ten odcinek. Ty żegnajcie.